Legnickie Stowarzyszenie Księgowych powstało w 1988 roku. Od wiedzy i etycznego postępowania księgowego nierzadko zależy bezpieczeństwo obrotu gospodarczego.
Dorobkiem naszym jest również przyjęcie kodeksu etyki zawodowej. Jest to też bardzo istotny, prawda, akt, który dyscyplinuje.
To odpowiedzialny i trudny zawód zaufania publicznego, który nie każdy jest gotów podjąć. Choć kojarzy się z liczbami, fachowymi terminami, skrupulatnością i trudem, jest to profesja, którą można pokochać.
Wszyscy chcieli iść tylko nie do księgowości, do planowania, sprawozdawczości, do produkcji, do usług, ale nie daj Bóg do księgowości. A jednak można i to pokochać.
Niegdyś liczyło się przy pomocy liczydła, a dokumenty powielało skrupulatnie przepisując przez kalkę. Nie wolno było nic skreślić czy zamazać. Dziś, pomimo pomocy komputera, nadal jest to praca z tak zwanym stosem papierów.
Papiery trzeba pokochać, to nie można tylko, że one są. Perfekcyjność, przede wszystkim dokładność opisu. On musi być czysty, to nie może być pisany przy kawie, gdziekolwiek. I ja tego przestrzegałam.
Nie bez powodu uzyskanie tytułu dyplomowanego księgowego można porównać do zdobycia Mount Everestu.
Taki Mount Everest, prawda, jest. Jest to ten najwyższy szczyt księgowości i księgowy dyplomowany.
Oprócz rzetelności, odpowiedzialności i uczciwości w zawodzie księgowego najważniejsza jest chęć niesienia pomocy ludziom, bo przecież kto zajmie się rachunkowością lepiej niż księgowy?